Ty, no siema. Dawno mi chyba nie było tutaj. Więc dzisiaj sobie po prostu poskrolujemy sobie TikToczka. Co?
Kurde, myślałam, że robot sprzątający z temu będzie lepiej mi sprzątał, a ty mi tu wszystko rozpierdzielasz.
Ja sprzątać, ja sprzątać dobrze. Babka zamknie mordę.
Kurde.
Widziałem, że Śliwa robi 225 martwego ciągu, także chcę testować moich wyników. Żeby to było możliwe. KFD, KFD. Jestem zmęczony. Dobra. Zakładamy 300. Widziałem, że Śliwa robi 225.
Tato, z kolegą przychodzę.
Wiktorze, pozwól na słówko.
Co ten pasożyt domu nie ma? Co to kurwa dom publiczny jest? Ja sobie nie życzę, to jest zwykły intruz.
Tato, z kolegą przychodzę.
Wiktorze!
Kochanie, wróciłem. Okej, zdradzasz mnie z nim. Zdradzasz mnie z nim, okej, może ma większe przyrodzenie, okej.
Ciekawe, co tam O, widzę, że Dimitri się ochładzasz dzisiaj, a co tam? A co tu, Dimitri, tam masz? Co to jest? Te, ja? To nie! Kurwa! Ja pierdolę, bimber zamroził! Jak ty, kurwa, alkohol zamroziłeś? Jezus! Kurwa! <laughs> Ciekawe, co tam O, widzę.
I zależy, co to jest.
All that it is what was a
To właśnie jakby.
I was down, but now I can see the pain, the hurt, the misery.
TikTok tak samo zbuduję.
Oh Lord, it's been a long time doing my best. I did it next time.
Dimitri, pokaż to zadanie domowe. Co ty tam chowasz? Pokaż mi. A to tak do szkoły chodzisz, proszę bardzo. Zobaczcie, jak Dimitri do szkoły chodzi, proszę bardzo. Nie wiem, co to jest. Dimiter, a co to? No tak, no. Chyba się ze starym podzielisz, co? Dimitri.
Kiedy moja kuzynka Weronika brała ślub,
W Microsoft, a na mieście plotek 100. O, to tylko słowa nie bolą już. Dobra, nieważne, mam w plecach twój nóż.
To nie oni, to nie oni. Zobaczcie komentarze.
Ta kolońska i szlugi, z tobą lipiec był długi.
Nie ma tego?
Dobrze wiesz, że tęskniłam.
Patrz ta na to! Kufa. 76 161.
To fajnie.
76 161. Hit!
Tak?
1500 zł, słuchajcie. 1500 zł na to. 1500 zł.
Tak, to zajebiście.
1000.
Ja wolę zwijać hasz, palę jak AMG. Może być sam na sam lub dwie, po MC robi bel.
Co?
Powiedz mi, jak się żenię o tej pani mam, skrupałbym jak kanibal. Ona lubi ten, co podkręcać mi. Będą szampan poda.
Czas na kolejną rundkę w szachach. Moim gościem Gabriel Arab.
Siemanko.
Jesteś gotowy na to?
Tak.
Whoa, just me and you. Whoa, boom, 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 boom. I put you in my room. Let's spend the night together from now until forever. Boom, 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 boom. I wanna go boom, boom. Let's spend the night together, together in my room. Whoa, just me and you. Whoa, boom, boom.
Kurwa, ta ławka się skurczyła przez wakacje.
Nie ławka, tylko ty się rozrosłeś.
Kurwa, ta ławka.
Surprise, surprise. Surprise, surprise. Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Czy aby na pewno każdy zrozumiał ten żart?
Chyba tak.
Czy zostanie inwalidą boli?
To zależy. Ja podczas wypadku spałem, więc mnie nie bolało.
Jesteś inwalidą z pasji czy z presji społeczeństwa?
Zostałem z presji społeczeństwa, a teraz jestem z pasji. Inwalidztwo mnie pasjonuje.
Czy wózki inwalidzkie są wygodne? Od dziecka się zastanawiałem.
Tak, bardzo wygodne. Tak wygodne, że się zasiedziałem już siódmy rok.
Jak sięgasz do górnych półek?
Nie sięgam.
Czy gdybyś
Now I feel so far removed. You were the one thing in my way. You were the one thing in my way. You were the one thing in my way. Now I feel so far removed. You were the one thing in my way. You were the one thing in my way. You were the one thing in my way. Now I feel.
O, Dimitri, a co ty tam? A rosołek gotujesz? Pokaż, pokaż. A gdzie to rosołek? Kurwa, bimber jebany, skurwysyn. O, Dimitri, a co ty tam? A rosołek gotujesz? Pokaż, pokaż.
Wywalony.
Czemu nikt nie mówi o tym, jak wygląda pierwszy sparring? Najpierw panika. Wszystko, czego uczyłeś się na treningu, nagle magicznie znika z głowy. Potem chaos, ręce latają, oddech ucieka, a ty czujesz się, jakbyś walczył o życie. Wtedy zdajesz sobie sprawę, jak naprawdę mało umiesz, jak bezbronny jesteś. Pierwszy sparring to moment, w którym ego pęka, a zaczyna się prawdziwa nauka. A teraz zostaw follow, bo filmy takie jak ten wrzucam codziennie.
No ja, mordo.
Ciekawe, co tam u Dimitra. O, cześć Dimitr, a co ty tu?
Podlewa bimbra.
No ja już, <laughs> o widzowie, my już wiemy, co to... Pokaż, co ty masz, pokaż. Kurwa. Matko, Mauzera chyba zakopał z bimbrikiem. Z bimbrem Mauzera ma tam gdzieś tego. Jezus Maria, bimbrem podlewa. Kurwa, aż trawę wypaliło, skurwysyn. Ciekawe, co tam u Dimitra.
Kto to? Halo? Ale kim ty jesteś do... A. Nie mój telefon. No, do ciebie ktoś dzwoni.
Justyna.
No, Justyna. Justynka.
Halo?
Pozdrów.
Masz pozdrowienia od Huberta.
No ale nie drzyj się na niego, on nic nie zrobił.
Wyzywa cię.
Nie? Ale czemu ty wyzywasz mojego przyjaciela? Ale ty kurwo! Ale ty kurwo! Nie wyzywaj mojego przyjaciela, bo przyjadę tam i cię kurwo!
Kto to?
<laughs>
Z przykrością chciałem was
Jelly, wpiszcie sobie je w przeglądarkę, czy obserwujecie. Jelly fruciksik. Aby poprawnie wziąć udział, bo z tego konta będę wybierał osobę, której wyślę to.
Skazuję cię na 67 lat. Gnij, kurwa, w pierdlu.
Kurwa, 6-7, ain't no way.
Skazuję cię na 67 lat. Gnij, kurwa, w pierdlu.
Kurwa, 6-7, ain't no way.
Skazuję cię na 67 lat. Gnij, kurwa, w pierdlu.
Kurwa, 6-7, ain't no way.
Skazuję cię na 6.
Na szczęście. Czego się nie robi, żeby wygrać zawody? Jutro wygram zawody, dzisiaj jest sobota, w niedzielę startuję, to zawsze będę już to pił i nie będę narzekał, że mam wódkę przed startem.
Oczywiście, on już świętuje, że wygrał.
Wasze zdrowie, mojego teamu.
On już świętuje.
Jedziemy z tym.